Wiodącym motywem wystąpienia prezydenta Suwałki i zarazem gospodarza obchodów rocznicowych było bezpieczeństwo. Czesław Renkiewicz mówił o czynnikach wpływających na należytą realizację tego celu.
Nasze bezpieczeństwo zależy w głównej mierze od nas samych. Od tego, jaką armią będzie dysponowała Polska, jak silną, jak liczną, jak uzbrojoną i od tego, czy będzie zgoda narodowa i współdziałanie, czy też waśnie i kłótnie. Skupmy swoją uwagę i energię na tym, co dzisiaj jest najważniejsze, a na dzisiaj najważniejszą sprawą jest zapewnienie Polsce i Polakom bezpieczeństwa. Starajmy się szukać drogi do zrozumienia wzajemnych racji i przezwyciężać uprzedzenia.
Idee przyświecające reformie państwa polskiego zawarte w akcie sprzed dwustu trzydziestu czterech lat, jak na ówczesne czasy były wręcz rewolucyjne i tak były postrzegane w całej Europie, mówił drugi z mówców, poseł Jacek Niedźwiecki.
Dziś w całej Polsce będziemy podkreślać, że nasza konstytucja była wzorcem dla innych państw europejskich. Ten aspekt historyczny będzie przewijał się w dyskusjach, ale potrzebna jest tutaj głębsza refleksja. Powinniśmy odpowiedzieć sobie na pytania, co poza wartościami historycznymi zostało z pierwszej konstytucji? Jak powinno być zarządzane polskie państwo? Jakie są konieczne powinności obywatelskie, aby to państwo było silne, mocne wewnętrznie i zewnętrznie? Ostatnia dekada uświadomiła nam szczególnie mocno, jakie znaczenie ma polska konstytucja, jak niezbędne jest respektowanie jej zapisów, jak, niepo-, jak potrzebne jest odbudowanie zaufania do instytucji stojących na straży przestrzegania konstytucji. Z dumą przyjmuję fakt, iż polska konstytucja, zarówno ta historyczna, jak i ta współczesna, była i jest drogowskazem codziennego życia większości Polaków.
Do mniej chlubnych faktów historycznych, jakie miały miejsce po uchwaleniu pierwszej w Europie ustawy zasadniczej, nawiązywał kolejny z parlamentarzystów, Jarosław Zieliński.
Uchwalenia tego wielkiego dzieła, dzieła nowoczesnego. Patrząc na Targowicę i patrząc na wielkie dzieło obozu patriotycznego Sejmu Wielkiego, też płynie inna lekcja dla nas dzisiaj na przyszłość. Władzę w Polsce powinniśmy powierzać ludziom odpowiedzialnym, ludziom sprawdzonym, co do których jesteśmy pewni, że będą realizować polski interes narodowy, a nie obce interesy. To jest przesłanie zawsze ważne, dzisiaj również aktualne i będzie aktualne w przyszłości.
Więc uczmy się odpowiedzialności i mądrości z naszej historii, z naszych dziejów, z dzieł naszych przodków. Nie zmarnujmy Polski.
Założenia Konstytucji Trzeciomajowej i jej uchwalenie nie u wszystkich wywołały entuzjazm. Akt miał grono przeciwników wywodzących się z grup odartych z przywilejów. Wzburzeni zwrócili się o pomoc do Katarzyny drugiej, która wkrótce wprowadziła wojska rosyjskie w granice ówczesnej Rzeczpospolitej. Gdy do Targowiczan dołączył król, wcześniej należący do reformatorów, szeroko otwarła się droga do drugiego rozbioru Polski. Kompromitację konfederatów targowickich i króla Stanisława Augusta Poniatowskiego ostatecznie przypieczętował Grodzieński Sejm z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku.